Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Kiedy to nagrywam, mamy czwartego styczeń e, i oczywiście zaraz widzimy się na live'ie, bo dzisiaj się troszeczkę plany pozmieniały i nie będzie wieczornego live'a czwartego stycznia, bo mam wyprawioną imprezę urodzinową. <laughs> Także zaraz będziemy się widzieć na live'ie, będziemy sobie robić make-up i będzie jabadaj do przodu. E, ale przed tym postanowiłem dla Was nagrać film o kolejnym hicie kosmetycznym z Ziaja, o którym już Wam mówiłem w marcu albo w kwietniu. Jest to produkt, który rozwala po prostu system kosmetyczny, jeżeli chodzi o radykalną poprawę stanu skóry, o regenerację bariery lipidowej, zapobieganie przed transepidermalną e, ucieczką wody z naskórka, łagodzenie rumienia, świądu, podrażnienia, zaczerwienienia i ogólnej nadwrażliwości skóry. Jest to preparat, którego działanie jest bardzo mocno intensywne i tak naprawdę działanie tego preparatu już zauważacie w przeciągu kilku minut od aplikacji, że wasza skrajnie podrażniona skóra po prostu gaśnie. Po prostu gaśnie i zachodzą w niej mega procesy naprawcze. Czyli ustępuje rumień, ustępuje świąd, ustępuje zaczerwienienie i skóra po prostu jest maksymalnie ukojona, zregenerowana, promienna. To jest hit. To jest prawdziwy hit kosmetyczny, cud, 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 który kosztuje śmieszne pieniądze. Tak mogę powiedzieć śmieszne w porównaniu <laughs> z firmami na B, no i S i tak dalej, które oferują zerowe technologie za ogromne pieniądze, a tutaj tak naprawdę mamy technologię za grosze. Także akurat film nagram na czas wchłonięcia mi się kremu z filtrem, bo potem za chwilę zrobimy sobie live'a, gdzie będę aplikował makijaż, to także akurat krem z filtrem zdąży się ładnie ustabilizować. Taka Impreza nagła, moja urodzinowa, bo miałem ogólnie urodziny z imieninami mieć połączone, a jednak wyszło, że coś Archie kombinuje, no i wyszło tak jak zwykle. E, dzisiejszym hitem kosmetycznym po raz kolejny, tak zaliczamy to do kategorii odgrzewanego kotleta, jest to Ziaja Med Siemię Lniane. I jest to kuracja ultra odżywcza do twarzy. Z tej serii em, tylko ten krem i żel do mycia ciała i włosów ma dobry skład. Serum do twarzy ma mikroplastik. Em, krem z filtrem zawiera mikroplastik. Także no niestety, bardzo mi przykro, ale ze szczerego serca te produkty nie dostaną mojej rekomendacji. Ja nie polecam śmieci kosmetycznych, ja polecam wartościowe produkty, których działanie jest długoterminowe, realne i przede wszystkim trwałe. I teraz tak, posłuchajcie, co ten producent Ziajka nam pisze na temat tego produktu. Ultra odżywczy, bezzapachowy krem do twarzy na dzień lub na noc, oparty na certyfikowanym hydrolizacie z siemienia lnianego, bogatego w aktywne peptydoglikany i polisacharydy. Ma esencjonalną konsystencję, och tak, on ma esencjonalną i aż ponadto esencjonalną konsystencję. Efekty działania potwierdzone badaniami dermatologicznymi. Na skórze problematycznej, łuszczącej się, polecany również po zabiegach. Nie znam te numery. Kluczowe certyfika- certyfikowane składniki w jednym produkcie. Hydrolizat siemienia lnianego, fitosterole z owoców granatu, roślinna gliceryna, olej jojoba, olej kanola. Efekt med zmiękcza i uelastycznia skórę. I teraz się tutaj zatrzymajmy, bo Ziaja przy swoich produktach ma różne podziały. Czyli jeżeli kupujemy kosmetyk zwykły Ziaja, no to są efekty. Jeżeli kupujemy med, no to efekty med, czyli medyczne. Jeżeli kupujemy pro, no to efekty pro. Zmniejsza i uelast-, zmiękcza i uelastycznia skórę, redukuje suchość naskórka, wzmacnia barierę naskórkową, utrzymuje wysoki poziom nawilżenia do dwudziestu czterech godzin, nawet dłużej. Może być stosowany jako maseczka. Tak, może być, ale wtedy uznaję taką zasadę, że marnotrawstwo tutaj się dzieje, z tego względu, że lepiej go sobie pozostawić na noc, a na dzień on będzie dla skóry bardzo, bardzo suchej i atopowej idealny jako krem okluzywny na zimę. Łagodzi i redukuje skutki kuracji wysuszających skórę. Po siedmiu dniach stosowania, dokładnie, i to jest właśnie ten naby-, tak zwane nabycie efektów długoterminowych. Przywraca barierowość skórną. Dokładnie. I także redukcja T W L potwierdzona badaniami in vivo. T W L, czyli zapobiegamy przed transepidermalną utratą wody. Czyli nie dopuszczamy do odwodnienia naszej skóry.
I teraz przejdźmy do składu. Mamy wodę, mamy alkohol z grupy tłuszczowych, emolient, który też się przyczynia do zapobiegania przed T W L, transepidermalną utratą wody z naskórka. Później mamy olej kanola, który wykazuje bardzo silne właściwości regenerujące i okluzyjne. Później mamy glicerynę, humektant, która nawadnia, nawilża skórę i bardzo silnie mm, trzyma tą wilgoć w naskórku. Później mamy olej słonecznikowy, który wykazuje bardzo mocne działanie okluzywne, ale jeżeli jesteście na... inaczej. Jeżeli macie skórę tłustą, jeżeli macie skórę problematyczną, jeżeli macie skórę trądzikową i jesteście w trakcie używania intensywnych kwasów złuszczających, albo jeżeli jesteście w trakcie używania retinolu, no to olej kanola Wam nic nie zrobi i olej słonecznikowy również. Jeżeli słabo złuszczacie swoją skórę, no to istnieje ryzyko zapchania w przypadku skór, które mają ogromną do tego mm, tendencję, ale jeżeli nie macie do tego tendencji, no to tutaj się nic złego nie zadzieje. A jeżeli jesteście na retinoidach czy na kwasach, no to wasze ryzyko komedoaknegezy jest praktycznie zerowe, bo skóra potrzebuje składników budulcowych. Idziemy dalej. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry, olej jojoba i można mówić jojoba, jojoba, jojoba. Nikt nie popełnia jakiegokolwiek błędu tutaj, jeżeli chodzi o błędy językowe. Można mówić jojoba, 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 zwał jak zwał. Można mówić jak się chce. Jest to olej, którego działanie jest bardzo magiczne, ponieważ on też wykazuje właściwości wyciszające zaczerwienienie i rumień. Także jak najbardziej tutaj jego zastosowanie miało duży sens. Sterole z granatu i właśnie to jest to, czekajcie, jak to Ziaja nazwała. Ziaja to nazwała dokładnie fitosterole z owoców granatu. I dokładnie są one bardzo wysoko w inki, w I N S I. Są to składniki, które wbudowują się w uszkodzenia bariery hydrolipidowej i uzupełniają ubytki barierowe. Czyli mamy tutaj intensywną regenerację globalną skóry. Później w składzie mamy nośnik przenikania, później mamy hydrolizat właśnie z siemienia lnianego, siemienia lnianego, który nie dość, że nawadnia, nawilża, działa przeciwzmarszczkowo, działa odbudowująco, działa regenerująco, działa rewitalizacyjnie, działa antyoksydacyjnie i działa bardzo silnie naprawczo. Także jest ten składnik aktywny tutaj w I N S I, on występuje i on, jego działanie jest tutaj tak w sumie, gdybym miał porównywać teraz całą ogólną bazę preparatu, jeżeli chodzi o aktywność, no to jest to najaktywniejszy składnik zastosowany w tym preparacie. Najaktywniejszy. Czyli jego przewaga tutaj będzie, jeżeli chodzi o efekty, będzie większa. Mhm, także będzie cud, bajeczka, rewelacja. Później mamy witaminę E, antyoksydant, tokoferyl acetate, nośnik przenikania, zagęstnik, regulator P H, konserwant i regulator P H. Tylko i wyłącznie tyle. Ja na temat tego kremu już nagrywałem w marcu i kwietniu i ja teraz będę się powtarzał. Krem wygląda tak.
Jest on bezzapachowy, jest bardzo bogaty, jest bardzo treściwy. I teraz tak, tutaj należy to bardzo intensywnie podkreślić, że tutaj naprawdę mamy dużą ilość transporterów przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry. Także jak najbardziej to trzeba też um, dać pod taki wielki wykrzyknik, że tutaj to działanie będzie głębokie. Czyli tak jak producent zapewnił, że siedem dni i redukcja T W L, no to słuchajcie, to jest prawda. Ja ten krem już mam drugie opakowanie, jedno zdenkowałem wtedy, co Wam pokazywałem i teraz do niego po prostu wróciłem, jak Wam pokazywałem ostatnio na live'ie mój shopping z Ziai. Ale to jeszcze nie jeden, bo, bo, bo to jeszcze dojdzie tam z Ziai. Boże kochany, tam jeszcze tyle dojdzie, że to się w głowie nie mieści. No, będzie tej ziajki, ale słuchajcie, dobre trzeba mm, chwalić i o dobrym trzeba mówić. Więc tak, ten krem może być używany przez kobiety w ciąży, przez matki karmiące. Ten produkt może być łączony z peptydem miedziowym, z peptydami, z witaminą C, ze wszystkim, z czym tylko sobie życzycie. Ten produkt może być bezproblemowo łączony w rutynie pielęgnacyjnej. Jest to krem tak naprawdę obojętny, można go łączyć ze wszystkimi składnikami aktywnymi, z niczym on tutaj nie zakoliduje, z niczym on tutaj nie wejdzie w interakcję, także jak najbardziej. Dla skór suchych, atopowych, dojrzałych, odwodnionych, jako domknięcie każdego serum aktywnego będzie on idealny. Nawet na dzień, jeżeli kochacie tłuste, cięższe kremy i na przykład makijaż Wam się na tym trzyma, no to jabada, super, bardzo się cieszę. To jak najbardziej siemiel lniane Ziai morza można używać. Jeżeli chodzi o skóry tłuste, problematyczne, trądzikowe w trakcie retino bądź kwasokuracji, w noce bez retinolu i w noce bez kwasów jako odbudowa bariery lipidowej po serum ceramidowym bądź peptydowym, będzie idealną regeneracją skóry. Jeżeli nie lubicie na dzień albo pod makijaż ogólnie bogatych, treściwych, cięższych formuł kosmetycznych, no to na noc. No to na noc zdecydowanie on będzie idealny. Krem, który robi robotę, krem, który odbudowuje B H L, krem, który jest bezzapachowy, krem, który naprawdę działa. I ja o tym Wam już mówię, tłukę, o Jezus Maria, od ilu miesięcy. No, także, także tych miesięcy troszeczkę tutaj będzie, jeżeli chodzi o sianie zachwytu na temat tego produktu, bo tak naprawdę jest tutaj o co mm, walczyć, jest tutaj o co, mm, o czym mówić. Mając na względzie te ścierwowate Avency Calfat, CeraVe kryminalistów L'Oreala, La Roche-Posay kryminalistów L'Oreala i wiele innych śmieci, które mają regenerować skórę, a sieją nam spustoszenia i nie robią nic, no to tutaj mamy naprawdę prawdziwą, radykalną regenerację, wyciszenie atopii, jak i również pozbycie się suchych skórek i bardzo maksymalnego wysuszenia skóry, mając na względzie to, że działanie tego kremu jest efektem długoterminowym. To nie jest efekt na chwilę, to nie jest oblepienie twarzy plastikiem i złudny komfort, halo, tylko jest tutaj działanie radykalne, długoterminowe, które się utrzymuje i z perspektywy stosowania jak najbardziej jest ono w pełni w porządku.
Ten krem jest w stanie prawdziwie, całkowicie odbudować barierę hydrolipidową w połączeniu z serum z ceramidami. Ponieważ tutaj len działa, mm, siemię lniane, tutaj działają fitosterole z granatu. Jeżeli macie uczulenie na granat, no to nie możecie tego produktu używać. No i tutaj działają bardzo duże ilości emolientów, substancji przenikalnych. Aczkolwiek jeżeli chcecie podrasować działanie mm, bardzo silnie odbudowujące barierę lipidową, śmiało z ceramidami, z peptydami, bo peptydy też odbudowują barierę lipidową, preparat można łączyć. Kosmetyk można kupić na stronie Hebe, można go kupić na stronie Ziai, można go kupić w sklepie Ziai, można go kupić na dos kropka p l, e, można go kupić wszędzie, jest bardzo łatwo dostępny, tylko informuję. Ten krem ultra odżywczy ma dobry skład. Żel do mycia ciała, taka emulsja, emulsja, żel do mycia twa-, y, ciała, twarzy i włosów ma dobry skład, ale serum, krem z filtrem do kubła na śmieci, y, ponieważ zawierają w swoim składzie mikroplastik. No i to jest znowu ta zasada, co Ziaja odwala, czyli pół dobra, pół złego, no ale cóż, niestety nie mamy my na to wpływu z zakresu konsumenckiego, po prostu mamy jeden wpływ, nie kupować tamtych złych składowo produktów, a wybierać te wartościowe i Ziaja może, mając na względzie statystyki sprzedażowe, zmieni zdanie, że jednak warto produkować wartościowe produkty, które o wiele lepiej się sprzedają niż śmieci, które praktycznie nie schodzą. Także krem Hit Jabada jak najbardziej może być stosowany. Świetna regeneracja, świetna odbudowa, świetna rekonstrukcja. Gorąco Wam polecam. Także na dzisiaj to tyle. Wysyłam Wam pozytywną energię. Kocham Was bardzo. Ze szczerego serca Wam dziękuję za to, że jesteście. Jeżeli Wam się film podobał, to tak. Jak nie, to tak. Jesteście wielcy, jesteście moimi... <laughs> Boże, jak ja... Jesteście cudowni. Ale dobra, za chwilę widzimy się na live'ie. Przed moim urodzinowym imprezem, moim wypadem, jakąś niespodziankę mi zrobili. Wczoraj miałem urodziny, a dzisiaj w ogóle miałem ogólnie urodziny z imieninami mieć połączone, a tu wyszło jak wyszło. No dobra, zaraz widzimy się na live'ie, także kocham Was bardzo, buziaki wielkie, trzymajcie się ciepło. Pa!